Hej, nazywamy się Jarek i Dorota. Jeżdżą z nami również nasze dzieci, Marcel i Wiktoria. Kamperem podróżujemy od około czterech lat. Podzielimy się z wami fajnymi miejscówkami. Jest ich naprawdę sporo. Przed nami kolejny dzień, jest niedziela. Rano <clears throat> jesteśmy już po śniadanku. Dorota jeszcze zmywa naczynia i idziemy do miasteczka. Niestety pada deszcz, ale mamy parasolki.
Ząbki idź umyj.
Mimo deszczowej pogody jesteśmy przygotowani na wszystko. <laughs> Dzieci sobie rozwiązują jakieś zadania.
Nie wystarczy.
O, cały czas pada. Słuchajcie, wszyscy wyjechali. Parking prawie pusty jest. O, płynie kolejny prom. Tutaj stało tak dużo kamperów. Zostaliśmy sami. Idziemy jeszcze na spacer i powoli też będziemy się zbierać. Może jeszcze na obiad tutaj pójdziemy. Zobaczcie, jak blisko mamy do morza. Tutaj stoi kamper i tutaj mamy ścieżkę i już morze. Zobaczcie, jak woda wylała. Wczoraj tutaj był piasek. Przez noc musiało tak wiać. O, nasze dzieciaczki wyglądają jak minionki dzisiaj, widzę. Takie macie fajne kapturki. Minionki. <laughs>
E, tutaj, gdzie stoimy kamperem na dziko, właśnie to jest najbliższe zejście do wiatraka. Dosłownie trzy minutki jesteśmy przy wiatraczku.
Tak, tutaj go widać teraz.
Zobaczcie. To się tak wydaje tutaj, że to jest daleko, ale naprawdę jest bliziutko.
Gdzie ten wiatr? O, tutaj, za mną.
<laughs>
<laughs> A zaraz podejdziemy blisko, pokażemy. Tak.
Tak, i tutaj można sobie wieczorkiem przepięknie wygląda to, jak statki wpływają i wypływają, pięknie są oświetlone. Jest tu naprawdę super. To jest też <laughs> ogólnie wejście dla e, rodzin ze zwierzętami, tak więc pieski tu śmiało <laughs> mogą załatwić swoje potrzeby, bo dalej już nie mogą wchodzić.
Tak. Tak, to jest plaża dla zwierząt też przeznaczona. Znajduje się symbol Świnoujścia, czyli wiatrak na takim falochronie. O, zobaczcie. Taka atrakcja. Hejo, jak tam? Minionki? <laughs> Już chyba nie pada, możecie złożyć te parasolki.
Tinky Winky.
Tinky winky. O, zobaczcie za nami, jaki duży statek płynie. Idziemy na pizzę do miasta. Tam jest taka sieciówka Da Grasso, ponieważ tutaj na promenadzie wczoraj nie było miejsca, musieliśmy wziąć na wynos, także dzisiaj jest niedziela, myślę, że też będzie dużo turystów z Niemiec przede wszystkim. Także spotykamy się w mieście.
Eee, przed nami znajduje się camping Relax. Obiecaliśmy Wam, że Wam jeszcze tu z bliska pokażemy, a Kamper Week dotrzymuje słowa. Także zobaczcie, dużo Niemców już wyjechało. Wczoraj było tutaj full, był zapchany e, ten kemping. Także no tak to wygląda, no ze względu na pogodę chyba dużo osób wyjechało. Bardzo fajny kamping, polecamy. Zobaczcie, tutaj już sto metrów dalej macie promenadę i plażę. Także jest w fajnym miejscu położony. Jest ogromny jest ten plac. Słuchajcie, tu nie musicie się w ogóle umawiać, dzwonić ani rezerwować. Po prostu przyjeżdżacie, zawsze znajdzie się miejsce, bo rozmawiałem kiedyś z tą panią z recepcji. Mówi, nie trzeba rezerwować, miejsce zawsze się znajdzie. Zobaczcie, jaka pogoda. Leje deszcz. Wczoraj, kurczę, no lato, gorąco, ponad dwadzieścia stopni. Opalaliśmy się, chodziliśmy na krótki rękawek, a dzisiaj leje. Właśnie wchodzimy do pizzerii, zjemy obiadek i... A, jeszcze serwis kampera musimy zrobić. Pokażemy Wam, gdzie w Świnoujściu za darmo zrobić serwis kampera. W końcu można zdjąć te mokre kurtki. Jemy obiadek i wracamy do domku. Ja sobie zamówiłem sałatkę z kurczaka, ponieważ jestem na diecie niskowęglowodanowej, nie jem nic co z mąki.
Ja jestem na diecie wysokowęglowodanowej.
Tak. <laughs> Ale dzieciom smakuje pizza zawsze, nie? Marcello? Pycha? Marcel, Bambiku, Marcel, zjedzone? Tylko teraz kto płaci? Wika czy Marcel? Kto wziął skarbonkę?
Kto opróżnia swoją skarbonkę? Kto ma więcej w skarbonce?
Chyba mama ma najwięcej. O, zobaczcie. Pusta restauracja, praktycznie tylko my tutaj jesteśmy. Warto przyjść. Kawałeczek od promenady. I tutaj na pewno będziecie mieli wolne miejsce. Prawda, Marcel? I smaczna pizza jest, tak? Normalne zjawisko. Trzeba wracać do domu. Rozpogadza się, wychodzi słońce, jest cieplutko. <laughs> Niestety.
No i co, nasz wyjazd dobiega końca, serwis zaraz zrobimy, idziemy do kamperka, podjedziemy tam na drugą stronę mariny i nie możemy doczekać się już kolejnego wyjazdu.
Tak. Zobaczymy. Przed nami majówka następny weekend. Tam będzie się działo. Już w kamperze wyjeżdżamy, jedziemy zrobić ten serwis, o którym wspominaliśmy. Dzisiaj nad ranem skończył nam się gaz. Na szczęście mieliśmy drugą całą butlę, podmieniłem. Z ciekawostek używamy tylko czysty propan, nie propan butan. Jest o wiele lepszy. O, zobaczcie, jak dzisiaj malutko ludzi. Większość już pewnie też wyjechała, bo to już... Którą mamy godzinę?
Punkt siedemnasta.
O, punktualnie siedemnasta. No tak, to już.
Mamy taki plan, że chyba wrócimy dzisiaj przez Polskę. Zobaczymy zaraz na kamerkach, jak sytuacja na prom wygląda. Jeżeli będzie duża kolejka, to pewnie pojedziemy przez Niemcy. Ale powiem Wam szczerze, w tą stronę nie lubimy jechać przez Niemcy, ponieważ w stronę, w kierunku Polski jest siedem fotoradarów. A w tamtą stronę do Świnoujścia nie ma ani jednego, także tak to wygląda. Musimy tu objechać. Wszędzie jednokierunkowe drogi są, ulice, także w Świnoujściu to poruszanie się samochodem czy kamperem to jest takie uciążliwe. O, zobaczcie. No, trochę ludzi jeszcze się kręci.
Sporo jest, ale bez porównania do wczoraj, nie?
Tak.
Wczoraj to było bardzo dużo.
Tak.
O, tutaj byliśmy w Kargulenie po tego szaszłyczka.
Tak. Dobra, musimy jechać tędy.
Tak. Jedziemy właśnie zrobić serwis. Tutaj przejeżdżamy koło promów Bielika. Niestety one są tylko dostępne dla mieszkańców.
Tak jest. Dla mieszkańców Świnoujścia prom. Tutaj nie ma kolejek, także moglibyśmy od razu wjechać. Natomiast to jest prom przeznaczony tylko dla mieszkańców.
Szkoda.
Musicie mieć rejestrację Z S W. Niestety Z S nie wpuszczą. Musimy jechać naokoło jakieś dziesięć kilometrów na tamtym promie, jak się nazywa? Warszów chyba, tak? Czy tak, to jest Bielik, a tam to nie, tak, Warszów, Warszów. Okay, a ten po prostu dla turystów. Wjeżdżamy właśnie na marinę. Jeszcze byliśmy na Orlenie zatankować kawkę, wziąć na drogę. Jesteśmy na marinie. Tu jest ten kemping, o którym mówiłem, ale nas interesuje, słuchajcie, punkt serwisowy. Świetna sprawa. W dodatku darmowy. Tutaj możecie sobie przyjechać. Wrzucacie szarą wodę. Eee, I zobaczcie, elegancki europejski słupek. Tutaj zrzucimy sobie kota. Także zaraz kaseta będzie czysta, można wypłukać elegancko. Także tak powinno być wszędzie. Zobaczcie, tutaj najeżdżacie, puszczamy wodę szarą, czyli wodę z prysznica, ze zlewu i z umywalki, tak? Ze zlewu, tak, z kuchni. Tu gdzie zawór jest. Cyk. To wszystko sobie zlatuje, a w tym czasie opróżniamy toaletę. Najpierw toaletkę mamy. Do takich celów warto sobie wziąć rękawiczkę <laughs> z Orlenu na przykład. Cyk, naciskacie przycisk.
Cyk.
Cyk, wyciągacie, słuchajcie, toaletka. Tutaj nic nie śmierdzi, to jest wlana chemia, także Czysta robota, że tak powiem. Odkręcę.
Może tego zaoszczędzimy szczegółów.
Może tego nie pokazujmy, ale słuchajcie, otwieracie, wlewacie, potem płuczecie i na końcu płuczecie ten słupek. To jest też taki drugi przycisk, to jest też bardzo ważne, żeby po sobie zostawić porządek. I zobaczcie, jeżeli chcecie nalać sobie czystej wody, złotówka, o Jezus, za czterdzieści litrów. Słuchajcie, to, to jak za darmo. No. Za dwa złote macie cały zbiornik czystej wody. Także tu jest z tej strony kranik do czystej wody, żebyście nie nalali stąd czasami, bo to jest do płukania kasety. <laughs> Warto sobie przepłukać ze trzy razy nawet taką kasetkę czystą wodą, zamieszać. Wylewamy czyściutką wodę już, kaseta jest czysta, ja już ją płukałem trzy razy. I tak jak mówiłem, na końcu naciskacie płukanie tej kasety, tego słupka. Gdzie jest moja nakrętka? Wiecie, co zrobiłem? Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Poluzowałem nakrętkę w tej kasecie, zagadałem się i wylałem nieczystości z toalety razem z nakrętką. Zapomniałem jej położyć obok. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. I szukam, szukam, szukam tej nakrętki. Nie mogę znaleźć. Mówię, gdzie jest? Dorota mówi, ty, chyba widziałem, na kasecie była nakręcona. I tak wylałem z tą nakrętką. Nie ma, poszła już. Tam jest duży otwór w tym słupku, także trudno. Mamy drugą kasetę, bo wozimy sobie awaryjną jeszcze. Kiedyś kupiliśmy drugą. Czasami jak na dłużej jedziemy na dzikusa na pięć sześć dni, to muszą być dwie, bo tak na weekend starcza jedna dla takiej rodzinki. Pożyczymy najwyżej od tamtej, ale myślę, że na Allegro kupimy <laughs> samą nakrętkę. <laughs> Zobaczymy. Słuchajcie, jedziemy na prom. Patrzyliśmy, sprawdzaliśmy na kamerce. Nie ma dużej kolejki, jest może z piętnaście samochodów, także lecimy przez Polskę. Myślę, że będzie szybciej. Słuchajcie, a od maja, prawdopodobnie już od maja, kurczę, to już niedługo, już za tydzień majówka, ma ruszyć już tutaj tunel. Mają go otworzyć. Zobaczcie, już wszystko jest przygotowane.
Nie będzie przeprawy promowej, tylko tutaj będzie się wjeżdżało.
Tak. Będzie rewelacja, bo słuchajcie, na tych promach to czasami się stoi godzinę, dwie godziny w kolejce, także stoimy w kolejce na prom, ale zobaczcie, no dosłownie kilka aut. Na pewno wjedziemy, już zjeżdżają ci, co przyjechali do miasta. <laughs> Tak, Wika, cześć. <laughs> Kapibary. Tak.
Wjeżdżamy właśnie na prom. Super się udało. Jedni z pierwszych w kolejeczce.
Czekaliśmy może pięć minut, nawet może nie. Bardzo szybko. Świna, także pod rzeką Świną będzie tunel, już jest gotowy, ale pewnie czekają jeszcze na jakieś odbiory. Niedługo będziemy jeździć do Świnoujścia pod rzeką, a nie płynąć promem.
Tutaj pan was zawsze naprowadzi, w lewo, w prawo. No myślę, że już chyba nikt nie będzie tędy jeździł. W końcu ten tunel zrobią. O!
Ciekawe, czy jeszcze będą czynne te, o!
No właśnie.
Te promy, jak już będzie wybudowany tunel.
Mamy No, ciekawe. Chcecie dzieci sobie wejść na prom, popatrzyć, jak się płynie statkiem? Chyba wjedziemy. Pokażemy naszym widzom.
Dobra, zaparkowaliśmy i zaraz odpływamy.
Gasimy silnik. Ręczny. Tak.
I cyk.
Znajdujemy się już na promie. Czekamy. Pewnie aż będzie pełny. Generalnie on co pół godzinki odpływa. I płyniemy na drugą stronę. A tutaj jest nasz kamperek. Ręczny, ręczny, ręczny. Słuchajcie, zjeżdżamy z tego promu, wyjeżdżamy z tej wyspy i dzida na Szczecin. Lecimy na Szczecin.
<laughs> Dzieci...
O, ale dziury jest.
Opa!
Wszystkie szklanki, wszystkie talerze wylecą.
Nic nie spadło. Luz, blues. Dzieci lody zajadają i się z kamperem dziś żegnają.
Noga na gaz i na Szczecin.
<laughs> Pa, do zobaczenia następnym razem. No i właśnie, wracając przez Polskę, zobaczcie, z jednej strony rozkopy, z drugiej strony rozkopy. Fakt, jak zrobią, to będzie mega super, ale w te wakacje to my podziękujemy jechać nad morze przez Polskę.
Do Świnoujścia lepiej przez Niemcy zdecydowanie, wakacje, bo będą korki niesamowite. Słuchajcie, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Wrzucę współrzędne na końcu filmiku, wrzucę wam współrzędne, gdzie znajduje się dokładnie ten parking, na którym spaliśmy. Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.